Problemem osób niewidomych w odczytywaniu informacji jest brak możliwości ich powtarzania. To znaczy, do tej pory osoby niewidome czytają w alfabecie Braille'a, składających się ze znaków rozmieszczonych w dwóch kolumnach i trzech rzędach. Do tej pory osoby niewidome korzystają z ogromnych ksiąg, w których zapisana jest każda litera za pomocą tych, tego kodu. Wspólnie z zespołem opracowaliśmy, można powiedzieć, tablet dla osób niewidomych, który umożliwia na bieżąco zmianę tekstu na jednej płaszczyźnie.
Urządzenie umożliwia wysuwanie pinów, które tworzą alfabet Braille'a. Piny są wysuwane przez siłowniki, które poruszają się na platformie w osiach X i Y. Każda z osi jest poruszana przez układ liniowy za pomocą prowadnic liniowych, na których są wózki liniowe napędzane przez silniczki krokowe, które przesuwają paski liniowe.
Silniki krokowe poruszają głowicą względem osi X i Y, ustawiając tą głowicę w odpowiednich miejscach tej maszyny. Jak już zostanie ustawiona głowica w odpowiednim miejscu, podawany jest impuls elektryczny na cewkę, no i wówczas taki pin wysuwa się, tworząc literę. Następnie tworzone są napisy litera po literze po to, by uzyskać pewien jakiś zapis, czy też całe zdanie.
Całość układu jest zamocowana w obudowie aluminiowej, zapewniającej stosunkowo małą masę całego, całego urządzenia i dającej możliwość przenoszenia tego urządzenia w różne miejsca. Docelowo w urządzeniu będzie zastosowany czujnik, który będzie wykrywał położenie ruchu dłoni osoby niewidomej. Dzięki temu będziemy mogli zmieniać już przeczytane znaki. Finalny produkt będzie umożliwiał zrobienie urządzenia mobilnego i zasilonego akumulatorowo.
Na chwilę obecną do działania tego urządzenia potrzebny jest, potrzebny jest komputer, jak również oprogramowanie, ale trwają prace nad tym, aby treści, które są wyświetlane na naszych telefonach, mogły się wyświetlić również i na tej maszynie. Kluczową funkcjonalnością generatora jest to, że zamienia tekst, który chcemy zamienić na język Braille'a, na koordynaty pliku G-code. Pozwala nam to na współpracę ze sterownikiem. To jest bardzo ciekawa, ciekawe rozwiązanie technologiczne pod tym względem, że zostały tutaj zaimplementowane aż trzy języki. Takim językiem, językiem wiodącym był język Python, językiem wspomagającym był język G, który no, nazywany jest też językiem sterowania maszyn. No i ten trzeci język, no, nazywany też systemem zapisu wizualnego, czyli systemem Braille'a. Połączyliśmy te trzy języki, no i powstał właśnie generator, dzięki któremu możemy takie pliki tworzyć i wysyłać je na nasze urządzenie.
Połączenie tych trzech języków może wydawać nam się trudne, jednak w przyszłości pozwoli nam to na generowanie poszczególnych napisów na naszym urządzeniu.
Na nasze rozwiązanie dostaliśmy patent, chroniony jest, jest ono chronione w Polsce i na chwilę obecną mamy wersję prototypową, która umożliwia pokazanie, jak dany element działa. Została ona przetestowana przez osobę niewidomą ze wskazaniami do zmniejszenia jej rozmiarów, ponieważ odległości pomiędzy pinami są za duże. W kontekście patentu e, opracowaliśmy rozwiązanie, które e, umożliwia automatyczne generowanie napisów w alfabecie Braille'a i odczytywanie je e, przez osoby z dysfunkcją wzroku. W dalszych planach tego rozwiązania jest zastosowanie czujników, czujników nacisku, dzięki którym osoba niewidoma będzie mogła oddziaływać na dany obszar i wykorzystywać na przykład dane urządzenie do gier planszowych.
Mamy satysfakcję z tego, że nasze urządzenie w przyszłości pozwoli na lepsze funkcjonowanie osób z dysfunkcjami w naszym społeczeństwie.